Mówią, że do uratowania ludzkiego życia trzeba wiele. Trzeba odwagi, wiedzy, wytrzymałości. Natomiast nie jest to takie trudne. W rzeczywistości zwykli ludzie każdego dnia ratują miliony osób, będąc po prostu odpowiedzialnymi na drodze. W ROADPOL, Europejskiej Organizacji Policji Ruchu Drogowego, wierzymy w siłę każdego użytkownika drogi, która to doprowadzi do punktu zwrotnego w walce o bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Dlatego też stworzyliśmy ROADPOL Safety Days, kampanię mającą na celu udowodnienie, że dzięki wspólnym wysiłkom razem możemy ograniczyć liczbę ofiar wypadków drogowych w Europie do zera przez co najmniej jeden dzień. A jeśli osiągniemy to raz, nic nas nie powstrzyma przed osiąganiem tego każdego dnia. Wrzesień 2022. Potrzebujemy również Ciebie, aby zmiany stały się faktem. Dołącz do nas na www.roadpolsafetydays.eu. Podpisz obietnicę, zarejestruj wydarzenie lub przekaż informacje dalej. Razem osiągnijmy wizję zero. ROADPOL Safety Days. 16-22 września 2022. Żyj i ratuj życie.